Założę się, kochani, że nie znacie pewnie stu procent tych modyfikacji, albo przynajmniej pięćdziesiąt procent tych modyfikacji, bo naprawdę modyfikacje są innowacyjne i to nie z ModHuba, tylko z takich fajnych zagranicznych stronek.
Cześć kochani, bo jest taki portal Eneba i tam można kupić sobie gry po totalnej tanioszce, bez przepłacania na Steamie i w sklepie. Dodatkowo znajdziecie tam specjalną kategorię symulatory, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja razem z MySocialem robimy tam zakupy i ty też musisz.
Jeżeli posiadacie kierownicę Farming Simulator dwadzieścia dwa, to ta modyfikacja jest idealna dla was. Mieliście na pewno nieraz taki problem, że na przykład chcieli, nie mieliście free tracka na głowie, żeby sterować sobie kamerą i na przykład jeździliście sobie w farmingu i na przykład chcieliście sobie obracać na ekran, to on się tak obracał bardzo powoli w lewo i bardzo powoli w prawo. Teraz ten ekran będzie bardzo, ale to bardzo podobny do tego, co widzimy sobie w Euro Truck Simulator dwa. Czyli po prostu klikamy sobie jakiś przycisk i ta głowa od razu nam się obraca w lewo, albo od razu nam się obraca w prawo, a nawet możemy kliknąć i ta głowa od razu obraca nam się do tyłu. I jak puszczamy przycisk, to po prostu ta głowa już nam się z powrotem wraca do miejsca początkowego. To bardzo, ale to bardzo ułatwia rozgrywkę na kierownicy i to był główny powód, czemu ja na tej kierownicy długo nie grałem, ale teraz chyba właśnie na tej kierownicy zacznę grać, bo ta modyfikacja pod kierownicę jest po prostu idealna. Miejsce dziewiąte to modyfikacja z Farming Simulator dziewiętnaście, która już tam była, ale tutaj sprawdz-, sprawdza się równie, równie dobrze, ponieważ teraz, kochani, normalnie nie będziecie musieli kupować sobie tylko i wyłącznie tego nawozu sztucznego i sztucznego i sztucznego, ale teraz będziecie mogli sobie zakupić nawóz naturalny w postaci obornika stałego. Teraz po prostu stawiacie sobie taki jakby silosik i tam normalnie bierzecie sobie, na przykład podjeżdżacie sobie przyczepą, czy podjeżdżacie sobie rozrzutnikiem, czy podjeżdżacie sobie łychą i klikacie R i po prostu wam się napełnia, y, całe właśnie ten, na przykład cała przyczepa, czy cały rozrzutnik. Obornikiem oczywiście pobiera wam z konta troszeczkę pieniędzy za to. Miejsce ósme to modyfikacja dla kogoś, kto naprawdę lubi ładować belki, albo ich właśnie wbrew przeciwnie nie lubi ładować, bo dzięki temu turowi, który teraz, czyli ładowaczowi czołowemu i tej, tym widłom, takimi, takim fajnym widłom, będziecie mogli zapakować cały kwadrat yy, belek, kostek dużych na raz. Normalnie kupujecie sobie na przykład kwadrat belek, e, kostek dużych w sklepie, wkładacie w nie widły, zamykacie i bach na przyczepę. Naprawdę ten mod do F S A dwadzieścia dwa jest cudowny, naprawdę ten mod jest po prostu przewspaniały. To jest najlepszy mod, jaki chyba w życiu widziałem. Naprawdę teraz ładowanie belek za pomocą tych wideł jest proste jak budowa cepa.
Albo dzi. Miejsce siódme to coś dla fanów fabryk Farming Simulator dwadzieścia dwa, bo jeżeli macie tych fabryk dużo, już po części nie ogarniacie, które działają, które nie działają, w których czegoś brakuje, w których czegoś nie brakuje, to teraz będziecie mieli na samej górze taki ekranik i tam będziecie mieli pokazane, które aktualnie fabryki funkcjonują, które są wyłączone, w, który, w których czegoś brakuje, w czego nie brakuje i tak dalej, i tak dalej. I teraz dzięki temu modowi do F S A dwadzieścia dwa naprawdę będziecie mieli ułatwioną sprawę, jeżeli chodzi właśnie o e, sytuację z fabrykami. Na miejscu szóstym coś dla takich fanów, e, którzy lubią sobie upiększyć farmę w Farming Simulator dwadzieścia dwa, bo teraz ta modyfikacja do F S A spowoduje to, że będziecie mieli domek na drzewie, ale to nie byle jaki, to nie jest byle jaki model, tylko naprawdę bardzo porządnie wykonany. Ta modyfikacja do F S A dwadzieścia dwa spowoduje, że będziecie mieli taki domek na drzewie, który świeci jak jest, jak się robi późno, jak się już robi ciemno, który normalnie możecie wchodzić po drabinie na górę, później schodkami różnymi, takimi jakby przejściami. Macie normalnie na tym domku takie części na przykład z wychodkiem, część na przykład z łóżkiem, część z garderobą, normalnie z triggerami, wszystko zaprogramowane. Naprawdę ja byłem w szoku. Ten mod, te, ten domek wsadzić gdzieś w las pomiędzy świerkami, no robi robotę, naprawdę robi robotę. Pięć modyfikacji z nami, a to oznacza, mordeczko, że zostaw subskrypcję i łapkę w górę pod tym filmikiem, bo teraz będzie pięć, ale takich zarobistych, że ci łeb rozwali, naprawdę, zobacz. Jeżeli mieliście jakąś taką sytuację w farmingu, że kurczę, no nie chciało już wam się czekać, aż kiedyś te zboże urośnie, no i czekacie, i czekacie, i czekacie, i te zboże nie chce rosnąć, to polecam wam fajną modyfikację, która bardzo, ale to bardzo przyspieszy, nawet piętnaście razy, piętnaście razy krotnie prędkość yy, rośnięcia waszych upraw. Po prostu teraz klikacie Shift i scrollujecie sobie scrollem w myszce i nagle uprawy wam zaczynają piętnaście razy szybciej rosnąć. Cała filozofia. Naprawdę rosną czasami momentalnie, tak na pstryknięcie palca. A jeżeli wam się czasami nudzi, na przykład w niedzielę macie taką zasadę farmingu dwadzieścia dwa, że nigdy nie pracujecie, tylko sobie robicie chill out, bo w niedzielę się lepiej nie pracuje, bo się jeszcze coś popsuje, no to kupujecie sobie taki skuter elektryczny, o Jezu, skuter, elektryczną hulajnogę. I ta hulajnoga naprawdę to nie jest byle badziewie, jakiś byle jakiś tam głupi, słaby mod, tylko to jest porządna hulajnoga. Normalnie jak hamujecie, to się włącza hamulec, normalnie widać prędko, ma, ma prędkościomierz normalnie tutaj ta hulajnoga, to wszystko elegancko działa. Naprawdę, jak ja pierwszy raz zobaczyłem tą hulajnogę, to ja myślę, ja to muszę mieć. I wy też musicie tą hulajnogę mieć. Ten mod D F S A dwadzieścia dwa też rozbił mi banię, gdy zobaczyłem, że nie tylko są jakieś takie podstawowe fabryki w F S ie, ale również takie coś jak hodowla, na przykład właśnie ryb. Naprawdę zarąbista sprawa. Tą hodowlę ryb znajdziecie w kategorii mm, fabryki, co może was delikatnie zdziwić, ale rzeczywiście bardzo fajna modyfikacja, bo teraz możecie hodować sobie te rybki. Normalnie widać te rybki, jak one tam pływają w stawie. No może nie pływają, tak Dziwnie stoją, ale nieważne. I teraz te rybki będziecie, co najważniejsze, karmić kukurydzą, zwykłą kukurydzą, więc teraz też kukurydza jakby teraz będzie takim bardziej potrzebnym e, nasionem do uprawiania, bo jak wiemy, no to tą kukurydzę mało kto teraz uprawia. Głównie to na kiszonka, także w formie stałej to się zbytnio nie opłaca, nie opłaca, a teraz znowu ta może kukurydza wróci do łask i naprawdę myślę, mi się wydaje, że nie jedna osoba skorzysta z tej rybiarni, tak to chyba mogę nazwać. A jest jeszcze jedna zarąbista fabryka, czego mi bardzo, ale to bardzo długo brakowało w farmingu e, dziewiętnastym, a teraz w farmingu dwudziestym drugim jest taka, e, ta, taka fabryka, która spowoduje, że jeżeli zawieziemy do niej tysiąc litrów e, na przykład pszenicy, to wyjdzie nam z tej fabryki tysiąc litrów nasienia, więc po prostu będziemy mogli w końcu produkować nasienie, e, jakby, na, nie, może nie nasienie, ojejku, znowu będziecie mnie wyzywać w komentarzach, Nasi-, nasiona pszenicy będziecie mogli produkować. Po prostu będziecie mogli produkować nasiona pszenicy, nasiona na przykład rzepaku i tak dalej. A jak na przykład do tej fabryki zawieziecie obornik, to zamiast obornika wyjdzie wam z drugiej strony, oczywiście w innej proporcji, ym, nawóz y, sztuczny. Więc będziecie mogli w tej fabryce produkować i nasiona, i nawóz sztuczny. I ostatnia modyfikacja na miejscu pierwszym to jest coś, co jak ja to zobaczył, to, to ja nie uwierzył. Ja nie uwierzył. Ja tak myślę, puszczę sobie pracownika po takim krzywym polu, wiecie. Ja myślę, no zaraz się wykiełbasi, zaraz będzie tutaj walił jakieś chocki klocki. Ja tak patrzam. Tak pięć sekund, tak dwadzieścia sekund, tak kurde trzydzieści, biorę. Nie no i tak patrzę i on, on się nie wypierdziela. On kuźwa jeździ równo po, po linii, choć jest pole krzywe, to on razem skręca po tej linii. I on tak zapierdziela kółko za kółkiem i on się nie myli. I ta, ta modyfikacja nie tylko tą modyfikacją da się kosić, ale da się orać, da się bronować, da się siać. Ta modyfikacja po prostu sprawia, że ten, ten pracownik jest mądry. I ja to mówię z pełnym przekonaniem. Naprawdę ja nie żartuję. Ten pracownik staje się mądry. Ja byłem w szoku. Ja naprawdę, ja nie wierzył, ja się zaczął szczypać, ale działa. Naprawdę, jeżeli ktoś nie wierzy, to musi sprawdzić. Te, jest dobry pracownik w farmingu i to mówię z pełnym przekonaniem. No taki na dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby nie przechwalić, bo wiadomo, jak się pochwali, to zaraz się zepsuje. No więc tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest dobry pracownik. A jeżeli dotrwaliście do końca, to oznacza tylko to, że musicie zobaczyć dodatkowe bonusowe modyfikacje, jak Claas y, Tucano, y, ta, bardzo fajny. Moim zdaniem to jest taki bardzo dobra budżetowa wersja Lexiona, bardzo ładnie wykonany y, Claas Tucano czterysta dwadzieścia, tylko nie ma w nim w komplecie headera, ale tak to jest naprawdę super. No i palety na jajka, ale zapytacie, po co palety na jajka w y, F S dwadzieścia dwa i to jeszcze z jajkami? No na przykład po to, że jak chcecie produkować sobie ciasto i macie wszystkie składniki, ale akurat kur to wy nie posiadacie, to kupujecie sobie tą paletę z jajkami i już macie jajka.
I jest super. No, moim zdaniem powinno powstać więcej takich modyfikacji, że na przykład jeżeli brakuje wam jakichś składników, to możecie sobie je dokupić, a nie musicie po prostu akurat je produkować. Oczywiście cena by była jakaś większa, ale w sumie puściłoby się to w koszty i byłoby git. Więc jeżeli nie znałeś którejś z tych modyfikacji, to koniecznie napisz w komentarzu, której modyfikacji nie znałeś, którą pobierzesz, a ja odpowiem ci na ten komentarz i przypnę serduszko. Teraz, mordeczko, jeszcze zostaw subskrypcję na, subskrypcję na kanale, dzwoneczkiem, żeby przychodziły ci powiadomienia, a jak ty zostawisz tą subskrypcję, to ja będę nagrywał jeszcze więcej odcinków z farminga i będę taki radosny, że mam coraz więcej widzów z Farminga dwadzieścia dwa. No i łapeczkę w górę też zostaw, żeby film tam się promował. No, no i chyba wbijaj na grupę tą Kuchenna Flota mysocial dwadzieścia cztery, bo to właśnie na niej będą te bonusowe mody, właśnie na moim Discordzie będą te bonusowe mody i, i tam możesz je znaleźć i tam są spoko ludzie na Discordzie, na Facebooku również. No i chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo, do zobaczyska, trzymajcie się, pa!